T V Podkarpacie kropka P L.
Dla mieszkańców Mchawy to autostrada. Przed tą inwestycją musieli bowiem brodzić w błocie i dziurach. Inwestycje drogowe w gminie Baligród idą pełną parą. Oprócz Mchawy nowej drogi prowadzącej do kościółka i świetlicy niebawem doczeka się Cisowiec. Co ważne, inwestycje te w większości są realizowane ze środków zewnętrznych.
Tu w miejscowości Mchawa podczas ostatniej kadencji zrobiliśmy ponad dwa kilometry dróg asfaltowych. W ubiegłym roku udało nam się zrobić drogę rolniczą, gdzie uzyskaliśmy sto procent dofinansowania od pana marszałka województwa podkarpackiego. Jest to droga o długości około siedmiuset pięćdziesięciu metrów. Natomiast teraz ostatnio udało nam się poprawić właśnie infrastrukturę drogową w miejscowości Mchawa na około czterysta pięćdziesiąt metrów. Myślę, że mieszkańcy są bardzo zadowoleni. Ja również. Żałuję jedynie, że nie udało nam się dokończyć tej drogi, ale niestety blokada ze strony Rady była tak duża, że zrobiliśmy ten krótki odcinek, ale jest on bardzo fajny, bardzo piękny i tutaj od ponad trzydziestu lat ta droga nie była poprawiana, więc myślę, że mieszkańcy są bardzo zadowoleni. Przede wszystkim czują się bezpieczniej.
Brakuje nam tylko trzystu metrów do głównej drogi wojewódzkiej, także zostało nam tylko w, w przyszłości boczne drogi wiejskie robić w dobrym stanie.
Radości nie kryją przede wszystkim mieszkańcy Mchawy, którzy kilka razy dziennie przemierzają tę drogę.
Cieszymy się wszyscy wspólnie, że ta droga istnieje, że jest, jest ona dobrze zrobiona.
Tutaj taki odcinek to już był taki, że była dziura na dziurze. Jedną się ominęło, a do dwóch się wjechało. Nie było rowu, nie było nic. Jak deszcz padał, wszystko, no wszystko szło na drogę i nawet to, co było na drodze, to brało jeszcze to, co zostało. Także, że była bardzo potrzebna ta droga i jesteśmy <laughs> wdzięczni pani wójt, że, że wreszcie się za to ktoś wziął i, i, i dostaliśmy tą drogę.
Była bardzo potrzebna. Jesteśmy bardzo wdzięczni wójtowi i sołtysowi, bo duży wkład włożyli do tej drogi. Bo myśmy jeździli, bo to była fatalna droga. Do tego czasu nikt nie zrobił, dopiero ta wójt, no i, i sołtys jest bardzo prężny i nisko się kłaniamy.
Była tragedia, każdy o tym wie, każdy co mieszka, tym bardziej, że my mieszkamy już na samym końcu. Także całą, całą drogą do domu, całą Mchawą mieliśmy drogę tragiczną. No teraz się jedzie, jak można powiedzieć, autostradą. To, co było teraz, a to, to co było wcześniej, a to, co jest teraz.
Z inwestycji drogowych cieszą się także mieszkańcy Cisowca, choć droga, która powstaje, mogła już służyć mieszkańcom od roku.
Pomimo że Rada Gminy Baligród e, przyblokowała, próbowała zablokować wszystkie inwestycje, nie uchwalając budżetu, udało nam się zdobyć pieniądze dzięki wsparciu pani wojewody z Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. Udało się zdobyć dwieście dziesięć tysięcy, jednakże Zdawałam sobie sprawę, że Regionalna Izba Obrachunkowa nie wyrazi zgody na tę inwestycję, ponieważ jest to zadanie dodatkowe i bez wsparcia tutaj pana nadleśniczego Nadleśnictwa Baligród, który dotował tutaj do tej drogi dwadzieścia procent.
Wieś Cisowiec jest małą wioską, ale zawsze byliśmy tu zaniedbani. Dopiero przez panią wójt Agatę Pomykała dostaliśmy ogromne pieniądze, no bo ponad trzysta trzydzieści tysięcy zdobyła na wieś Cisowiec. Złożyło się tak, że na ostatnich czterechletnim kadencji tej dostaliśmy trzy drogi zrobione, dwie drogi od pani wójt, która na pewno w ciężkich zmaganiach wyzyskała te pieniążki. No a jedna droga to jest z Funduszu Sołeckiego, co roku po kawałku myśmy robili. Także ogromne dzięki, podziękowania dla pani wójt, chociaż rada była przeciwna inwestycjom w ogóle w Cisowcu, bo to jest mała wioska.
Żałuję bardzo, że y, Rada y, nie wykazała się mądrością w roku ubiegłym, kiedy czterysta pięćdziesiąt tysięcy przywiezione z Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji na tęże samą drogę w miejscowości Cisowiec i Roztoki, niestety ze względu tego, że nie zostały zaopiniowane pozytywnie przez Radę, musiało zostać oddane do ministerstwa. Powiem szczerze, że był to bardzo smutny moment w moim życiu i, i naprawdę mogę wyrazić tylko ubolewanie z tego względu. Cieszę się przynajmniej, że w tym roku udało się zrealizować jedną z tych inwestycji. Mam nadzieję, że i Roztoki też się doczekają w przyszłym roku. Ponadto też w tej miejscowości udało nam się zrealizować inwestycję polegającą na poprawie, poprawie infrastruktury drogi rolniczej. I tutaj dziękuję bardzo serdecznie Zarządowi Województwa Podkarpackiego z panem marszałkiem na czele, który dofinansował również sto procent do tej inwestycji.
W Mchawie miała powstać także świetlica wiejska, na którą sołtys pozyskał pół miliona złotych. Niestety, pieniądze wróciły do Warszawy.
Mieliśmy dofinansowanie osiemdziesiąt procent i gdyby nie Rada Gminy, nie, nie głosując, nie przegłosowując budżetu, pozbawiła nas tej możliwości, żeby tą świetlicę, bo było tak zaplanowane, że wszystko miało być oddane pod klucz, czyli z wyposażeniem tej świetlicy, z kuchnią, no, miała być powstać świetlica prawdziwego zdarzenia.
I zapewne by powstała. Niestety dla gminy, o czym wspominał już sołtys Mchawy.
Rada Gminy postanowiła nie uchwalić budżetu, który miał notabene pozytywną opinię z Regionalnej Izby Obrachunkowej i próbowała stworzyć swój własny budżet, który niestety został zatrzymany przez Regionalną Izbę Obrachunkową z tego względu, że zawierał mnóstwo błędów i przede wszystkim wydatki bieżące nad dochodami przekroczyły ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych, stąd też Regionalna Izba Obrachunkowa uchwaliła ostatecznie dla nas budżet. Sytuacja ekonomiczna gminy byłaby znacznie lepsza, gdyby nie fakt taki, iż oprócz dużego zadłużenia, które otrzymaliśmy z poprzedniej kadencji, W tym roku dostaliśmy prawie milion złotych mniej do budżetu w związku z tym, że poprzednia rada, poprzedni wójt nie opodatkowali dróg rolniczych w latach dwa tysiące siódmym dziesiątym, co było obowiązkiem ustawowym. No i niestety w tym roku musieliśmy zapłacić wszyscy za to, zapłacić tak zwane frycowe. Dostaliśmy ponad milion złotych mniej do budżetu, co spowodowało e, lekkie zamieszanie finansowe.
Koniec kadencji to czas rozliczeń. W gminie zrealizowano inwestycje na kwotę ponad trzynastu milionów złotych, z czego około dziesięć milionów pochodzi ze środków zewnętrznych. A wszystko to przy budżecie, który oscyluje w granicach jedenastu milionów złotych.
T V Podkarpacie kropka P L.